No to siemanko.
Cześć.
E, Agata.
Dagmara?
No i e, będziemy te nag- filmiki nagrywać ogólnie z koni, treningów. No i tak ogółem czym jest dla nas jazda konna, no to jest nasze życie jakby, nasze hobby.
Nasza pasja.
Robimy to na co dzień.
Tak.
No i ogólnie bez koni...
Nie wyobrażamy sobie życia.
No właśnie. I no, czym jest nasze... Co robimy ogólnie na co dzień? No to
Jeździmy konno.
wspólne treningi i przygotowywanie się do zawodów różnych tam.
Będziemy tutaj wstawiać zdjęcia, filmy z treningu, zawodów, z wyjazdów w teren nawet.
No i... No i takie ogólne zabawy z końmi też. No. No i ogólnie moja przygoda z końmi zaczęła się praktycznie rok temu, rozpoczęcie roku szkolnego. Mieliśmy takie fakultety jakby na W F-ie i wybrałam ogólnie konie. No i od tego się zaczęło.
A moja przygoda zaczęła się już jakieś trzy cztery lata temu, kiedy mój tata z bratem zaczęli jeździć konno. Ja się tylko interesowałam, bałam się koni. No ale jakoś się przełamałam i w końcu wsiadłam na konia, zaczęłam jeździć. No i spodobało mi się i tak się zaczęło.
No więc jeśli będą Wam się te filmiki podobać, no to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Lajkujcie i komentujcie.
No i to w sumie na tyle, więc... A, no i jeszcze jeżeli chodzi o hejty, no to hejty to hejty. No nie będę, no właśnie, nie obchodzi nas to.
Nie obchodzi nas to.
I nie będziemy w sumie na to zwracać uwagi, bo hejty naszego życia w sumie nie zmienią, więc jeżeli komuś się nie podoba, no to no i nie wchodzi na takie filmiki.
To niech po prostu nie ogląda i tyle.
No więc na razie.
Narazka.
So lying underneath those stormy skies, she said, oh, I know the sun was set to rise. This could be paradise, Paradise.